Lubię takie samochody, które nie kosztują, a coś sobą reprezentują fajnego. Normalnie idzie jak burza. Drogi się trzyma, mega szybki. Stówka to jest na momencie. No to takie siedzenia to teraz trzeba zapłacić w nowych samochodach. Jak za zboże to highline dosłownie. W tych czasach to jest highline już. Żeby mieć takie miłe w dotyku siedzenia. Kierownica nawet nie jest zeżarta, chociaż jest z tego materiału, co się żre. Witam wszystkich. Dzisiaj samochód mega szybki, no naprawdę ma takie odejście od początku, że nie wiem, że aż jestem zdziwiony, jak może fajnie się zbierać silnik benzynowy w jeden sześć. Auto nietuzinkowe z polskiego salonu. dwanaście lat w jednych rękach, dwanaście lat w garażu, dwanaście lat i przejechane około przez te dwanaście lat około dwudziestu tysięcy kilometrów. Czyli około tam półtora tysiąca, dwa tysiące kilometrów roczny przebieg tego samochodu. Bo auto po starszej osobie, taki typowy. Yy, teraz nie wiadomo, kto go nabędzie, bo auto jest na sprzedaż. Ale naprawdę fajny egzemplarz. dwieście dwanaście oryginalnego przebiegu. To nawet jeszcze można gaz zapakować śmiało do tego samochodu. Naprawdę mega, mega szybki. Stówka to jest na momencie. Nigdzie nie ściąga. Cały czas prosto jeździ. Naprawdę mega fajny egzemplarz. Nie wiem, te wskaźniki, czy można podwyższyć moc w Fiacie, można, można, czy nie można, żeby trochę mocniej świeciły, bo na pewno muszą mocniej świecić. Jestem tego przekonany, tylko gdzie to się robi, tego to nie wiem. Ale mniejsza o to, no trudno.
A więc fajny egzemplarz, oryginalny, blacharsko, nigdy nic nie było zrobione tutaj blacharsko w tym samochodzie. Dwie pary opon, zima, lato na felgach, wszystko nowe, nowe. No takie po tysiąc, po dwa tysiące przebiegu, a rocznikowo mogą mieć rok, dwa te opony. Opłacone O C do maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. Auto w sumie w zasadzie bez jakiegoś wkładu, tylko wsiadać i dalej jeździć gdzieś naprawdę na jakieś dojazdy, do raz kiedyś na zakupy, tak jakby użytkowany do tej pory. Gdzieś na cmentarz, do kościoła. Jak trzeba było, to do garażu chodził, zabierał i jechał. A jak nie, to stał. Przez dwanaście lat chyba z cztery akumulatory wymienione na nowe, ponieważ od tego stania to co rusz to akumulator po roku dwóch do wyrzucenia. Także tu akumulator w syjach też świeży. Samochód mega wygodny, szeroki, duży, pojemny. Mega wygodne siedzenia z takiego weluru, bo jest to wersja też taka lepsza, Steel. jeden sześć szesnaście V, sto parę koni, ale naprawdę jest czuć od samego dołu tam moc. Tutaj nie ma wątpliwości, że ten samochód ma sto koni. Od razu jest czuć te konie. Nawet na piątce jaki był elastyczny, teraz dopiero czwórkę zrzuciłem. Naprawdę fajne autko. Wbudowane radio oryginalnie, bardzo ładny kokpit. No to są samochody, których już takich się nie robi niestety. Nawet miękkie materiały są. Coś niebywałego. Biegi, wszystko chodzi idealnie. Na hamulcach lekki fading od tarczy, ale taki nie jeszcze jakiś tam mega Meksyk, tylko taki no do przyjęcia. Jakichś luzów żadnych, w zawieszeniu żadnych stuków nie słychać. No taki sprawny samochodzik. Ogniska korozji są na błotnikach takie, ale nie jeszcze takie dziury czy coś jeszcze. Wszystko do przyjęcia. Także jak ktoś potrzebuje takiego samochodu prostego, sprawnego przede wszystkim, że można wsiąść i faktycznie odpalić i jechać nim, wrócić zawsze pewnie. Niekoniecznie, no wiadomo, nie jakieś wyprawy duże. To jak najbardziej tutaj samochód sprawny. No i bardzo przyjemnie się jeździ. Kierownica nawet nie jest zeżarta, chociaż jest z tego materiału, co się żre.
Fajny kokpit w takim macie metalizowanym. Naprawdę fajne auto. Lubię takie samochody, które nie kosztują, a coś sobą reprezentują fajnego. Normalnie idzie jak burza. Drogi się trzyma. Z tyłu mam te cztery opony zimowe zapakowane. Także one się tu kołysają za mną. Trochę mi obijają w tył. Ale, ale. Fajne białe zegary. Radio. Schowki, oczywiście wszystkie książki polskie, serwisowe, wszystko jest, bo jest to samochód z polskiego salonu. Dwa kluczyki, alarm ze fajnym dźwiękiem, ping pik takim. Siedzenia, no to po prostu, no to takie siedzenia to teraz trzeba zapłacić w nowych samochodach. Jak za zboże, to Highline dosłownie. W tych czasach to jest Highline już. Żeby mieć takie miłe w dotyku siedzenia. Naprawdę tego nie widać, ale no coś pięknego. Nawet tapicerka tutaj, wszystko też w tym jest mięciutkie. Dwie poduszki, także samochód jako tako bezpieczny. Zapalniczki. Nigdy nie używane, widać nówka. Niepalone. No obejrzymy z zewnątrz ten samochód. To jest jedyna rzecz, która jest wkurwiająca, to ogranicznik do wymiany drzwi. No, ze złomu za dziesięć złotych by trzeba było sobie wymienić. Auto jeszcze oznakowane w tamtych czasach. Teraz we Francji się to stosuje. Wszystkie szyby oryginalne, nawet przednia przetrwała wszystkie lata te. Ślady korozji. Tu delikatnie. Do zeszlifowania jeszcze można to podratować. Tutaj jest próg zdrowy na samym końcu progu bierze. Tu też nieznaczne takie ślady. Z dołu za chwilę zobaczymy. Samochód jakiś nieporysowany. Z zewnątrz nie wygląda jeszcze na takiego złoma. Całkiem fajnie się prezentuje. Tarcze są takie słabsze, dlatego słychać to jest... Chociaż rantu nie mają, ale nie wybierały tak dobrze.
Klocki duże. Opony, no nówki. Praktycznie. Można nówki, no. Co tu dużo mówić. Tutaj też drobne ślady korozji. Tu zabrudzony. Tu jest najgorsze miejsce, ale to też nie ma jeszcze tragedii. Bo tu cały próg, wszystko jest zdrowe, tylko na samym końcu. Delikatne ślady tylko korozji. Jeszcze można to też łatwym kosztem podratować. Korozyjne. Przecież każdy pewnie wie, Fiat jest zabezpieczony, ocynkowany. Także nie ma z tym problemu. One nie rdzewieją po prostu. Ze środka. Tak. O, zobaczcie jakie opony. No to normalnie kostki takie, że aż szkoda gadać. Palec cały wchodzi. Na felgach. Felgi sobie można od-, odmalować, trochę przeczyścić szczotką. Tu nigdzie na drzwiach czy gdzieś jakieś nie ma żadnej korozji. Jedynie te takie punkty newralgiczne typowo. Też tu drzwi z dołu czy coś. Tu żadnej rdzy nie ma na progach. Także naprawdę korozja to jest, jest najmniejsze nic w tym samochodzie. Ze względu na to, że jest oryginalny, nigdy nie był wypadkowy. Cały. Nigdy żaden element nie jest malowany powtórnie. Także to nawet w nowych samochodach jest cud. A co dopiero w takim dwudziestoletnim samochodzie. No dwudziestoletnim. Jakby nie było. Z tyłu też. Tu z tyłu to nikt nie jeździł nigdy. Bo zawsze jest tylko dwie osoby korzystały z tego samochodu. Także nikt nie jeździł. Tu są też dwie, dwa koła te. Szyby elektryczne. Oczywiście działające. Regulacja wysokości. Jeszcze taka archaiczna, ale lepsze to niż te pompowanie. Tam nie była zła myśl techniczna. Całkiem pozytywna. No oczywiście wszystkie dwa tysiące pierwszy rok szyby. Tak jak nie powinno w zasadzie być, a jest. Tu leży imbus, to bym sobie ten zaczepiał ten y, ogranicznik. Nigdy nie zdążył, no kupił nowy samochód. Drugi także. A najgorzej go to wkurzało, jest po-, największy powód sprzedaży tego samochodu. To już drzwi słabe. <laughs> Ogranicznik. No, to jest auto nieodkurzane, takie jak jeżdżone po prostu na co dzień. Nie jest tam, jakby go ładnie wyczyścić, to jeszcze kawał samochodu by było.
Naprawdę prędkość tutaj przybiera. Czuć po prostu jakąś żwawość, taką żywość tego samochodu. Nie czuć, żeby to zaraz miało wyciągnąć nogi. Naprawdę fajnie się zbiera, fajnie jedzie. Taki normalny samochód w sumie. Tyle tylko, że się nowe samochody pojawiły różne na świecie, a tak to nic nie brakuje temu autu. Uważam, że jak wyszedł w dziewięćdziesiątym piątym, szósty rok się ukazały te samochody, to już jest taki lift, bo w dwa tysiące pierwszym już był lift. To jak ten wyszedł ten samochód, ta bryła tego samochodu, to był jeden z najładniejszych samochodów. No żaden hatchback to jest, w tych czasach to jeszcze Golfa trójkę produkowano praktycznie. Dopiero za Golf czwórka się pojawił za jakieś tam chwilę i jeszcze była ta Megana, ale tak futurystyczne te łezki z tyłu, te lampy, to żaden samochód nie miał w ówczesnych czasach. No ni chuja nic nie było lepszego od tego. Ja pamiętam, jak to wyszło. Punto już było z tymi znacz-, tymi lampami w słupku i z tą taką bryłą okrągłą, to już był cud. Samochodem roku został zresztą Punto. Fiat, ten pierwszy, mówię o jedynce. A jak Brava wyszła, no to to już, kurde, też normalnie w tamtych czasach to aż normalnie jak się zobaczyło na ulicy, to aż szczęka opadała. Jak się spojrzało na takiego Fiata. No i do dzisiaj ta bryła jest nowoczesna. No jakieś tam, spójrzmy na jakieś japońskie Mazdy, Hondy. To już to nic nie było ładniejsze jak, <laughs> jak ten Fiat. On był naprawdę ponadczasowo stworzony. Nawet to wnętrze. Toż tu zapodać jakiś panel ciekłokrystaliczny i by normalnie było w dzisiejsze czasy, tu by widać. Tu nie widać coś innego. Wystarczy na jakąś najnowszą Dacię Sandero spojrzeć, Duster. Coś tam jest brzydziej w środku jak w tym samochodzie. Naprawdę był to samochód ponadczasowy. Silniki sprawdzone, to są znane już od lat osiemdziesiątych. Już nic prostszego nie ma, tak jak to mówiłem, jeszcze by parało nawet to tutaj zagazować. To nawet nie byłby głupi pomysł. Prawdopodobnie wyciąć katalizator i oddać na złom, to by więcej dało, jak ten samochód. Jakiego cena? On jest więcej warty na złomie jak, jak w jeżdżeniu. Tylko że szkoda tego samochodu. No ma no, same opony, ma dwa komplety no, eleganckich opon. Jest sprawny, jeżdżący. Ma wszystkie przeglądy. Ubezpieczenie do, do maja następnego roku. Przebieg oryginalny dwieście dwanaście tysięcy. Nie ma żadnych dziur jakichś na wylot, żeby był zardzewiały, jak, jak jeździł starszy człowiek, naprawdę tylko go mulił. Tam nic, to nie było żadnych jazd jakichś szybkich.
Teraz zresztą kupił sobie samochód jeden zero pojemności, bo na te dwa tysiące na rok to, to w zupełności mu wystarczy. Także naprawdę jest to elegancki samochód za te pieniądze. De facto jedną taką, już nawet nie średnią wypłatę, ale taką w takiej branży normalnej, fizycznej jakieś standardową wypłatę. Idziesz i kupujesz samochód i w sumie masz i jeździsz, rejestrujesz i jeździsz, bo nawet O C nie trzeba płacić, a O C płacił na rok trzysta osiemdziesiąt złotych za ten samochód. Także też nie majątek jakiś ze wszystkimi zniżkami. Żadnych dźwięków, jakichś skrzypień. Tu nie słychać, żeby coś skrzypiało, piszczało. To w nowych samochodach po dwa trzy lata co mają, już coś piszczy. Jeszcze nawet te plastiki, to, to kiedyś się śmiali może z Fiata. Chociaż Fiat nigdy taki w tamtych czasach nie był też zły. No to naprawdę się dobrze sprzedawały te Fiaty w tamtych czasach, te wszystkie Punta, Seicenta i tak dalej. To się naprawdę dobrze sprzedawało wtedy. A Fiat Brava to jak bułeczki schodził wtedy z salonów. No bo był po prostu ładny, no. Nie były to nigdy takie jakieś tam meks- meksykańskie pieniądze jak za jakieś Golfy czy, czy nawet Fordy. Fiat zawsze miał te ceny bardziej przystępne. Teraz to się wszystko już wyrównało i za Fiata trzeba zapłacić. Tam zrobili te Tipo, trochę tańsze jest, ale i tak trzeba zapłacić już jak za inny każdy samochód. Robi się coraz ciemniej. Ja w trakcie filmu postaram wam się pokazać, że toście zobaczyli tam może jakieś jego papiery, jakiś z cepiku wyciąg. Mogli tam ocenić sobie, jak to, że to wszystko jest prawda, co mówię. No ja teraz zrobię jeszcze parę zdjęć do ogłoszenia. I to będzie na tyle dzisiaj. Naprawdę fajne auto. To nic nawet na dziurach nie czuć, mięciutko, opony, <laughs> małe, duży profil. Super samochód. Biegi to wszystko chodzą, te sprzęgło. Nie, że jakieś takie, że coś się spiłuje się czy coś. To od razu g i jedziesz. Dziękuję właśnie wszystkim za, za oglądnięcie filmu. Zapraszam do subskrypcji. No to będzie na tyle dzisiaj. Do zobaczenia w następnym filmie.